Nie puszcza. Siedzi! Jest? Siedzi. Mały na tego. Jest! Zobaczcie, na jaką przynętę. Dobra ryba będzie.
No także łowimy dalej, bo teraz może się zaczyna ta fajna pora.
Siemano, witamy was na kolejnym odcinku na kanale Bracia Okoń.
Jak widzicie, mamy dzisiaj naprawdę śliczną pogodę. Mamy 30 kwietnia, dopiero jutro rozpoczyna się majówka, ale przyjechaliśmy trochę wcześniej i teraz Wojtek wam powie, co dzisiaj będziemy robić.
Przyjechaliśmy właśnie specjalnie samochodem, ponieważ będziemy w nim właśnie nocowali. Jak widzicie, bardzo duży asortyment, tutaj dużo jedzenia, ponton, wszystkie wędki, przynęty.
No i przez to, że mamy 30 kwietnia, dzisiaj nie łowimy, to się na spokojnie rozpakujemy, napompujemy ponton, po to, żeby z samego rana o samym świcie, godzina 4, 4:30 wypłynąć na wodę i być jako pierwsi na najlepszych miejscówkach. A teraz jeszcze zrobimy sobie ognisko, pójdziemy spać, przygotujemy się.
Ale jeszcze przed rozpoczęciem tej super przygody zabieramy was do Centrum Wędkarskiego Nemo, żeby zrobić wędkarskie zakupy.
Także my już jesteśmy w Centrum Wędkarskim Nemo i teraz zaczynamy robić jakieś zakupy.
Ja na początku wybiorę sobie jakiegoś fajnego jerka, bo właśnie tego mi brakuje. Bardzo duży wybór różnych jerków właśnie, ale jeden wpadł mi wyjątkowo w oko, taki fajny od Dorado, pływający także na płytką wodę, na której właśnie dzisiaj będziemy łowili, bardzo fajnie to się sprawdzi.
A ja biorę gumy ukryte wśród tych wszystkich tutaj przynęt, trochę zapomniane, czyli gumy, które już nie są produkowane. Dragon Hammer, mega, mega skuteczne przynęty na szczupaki. Pod tymi wszystkimi pudełkami znalazłem jeszcze jedną taką paczkę, ale w mega, mega fajnym kolorze, który również się bardzo fajnie sprawdza. Także ja zabieram ze sobą te dwie paczki, a dla Was zostawiłem jeszcze jednego Hammera. Także jak ktoś by chciał sobie przetestować tą gumę, to jeszcze jednego dostaniecie w Centrum Wędkarskim Nemo. Teraz całość idziemy skasować i widzimy się z Wami już nad wodą. No i jak widzicie za nami rozpaliliśmy sobie ognisko, zaraz sobie zrobimy kiełbaski i wrzucimy do żaru sobie jeszcze ziemniaki. A teraz chcemy Wam pokazać, póki jeszcze mamy trochę czasu, jaką pakę dostaliśmy od Great Fisha. Naprawdę z fajnymi i nowymi produktami, których nie ma jeszcze na rynku, także teraz Wam to pokażemy.
Jak widzicie, dostaliśmy dwie naprawdę spore paki, także co, przyszedł czas, żeby je odpakować.
Zaczniemy sobie od paki, która ma przyklejone logo, także ją sobie najpierw otworzymy. Otwieraj, Wojtek.
No i widać tutaj naprawdę fajne przynęty, z tego co widzę to okoniowe.
Tak jak Wojtek powiedział, tutaj naprawdę fajnie zapakowane przynęty okoniowe, z takim bardzo cieniutkim ogonkiem. Te gumy nazywają się GF1, więc pewnie chodzi o Great Fish, czyli nazwa firmy i oznakowanie 1.
W jednym pudełku 24 sztuki, to jest taki, o, multicolor właśnie, miks kolorowy. No i jak widać, jest tutaj więcej tych gum, ale teraz przejdziemy do kolejnych rzeczy.
Naprawdę fajne kolorki, na pewno bardzo fajnie się sprawdzą na okonie.
Ale na tej wyprawie nie łowimy okoni, także przejdziemy sobie do trochę większych przynęt. No i tutaj kolejna rzecz, która się rzuca w oczy, to taki fajny wobbler. Wobbler nazywa się Neon, 8 cm, waga 8 gram. Też warto zauważyć, że mamy tutaj kotwicę BKK, także bardzo spoko kotwiczki.
Tych woblerów jest tutaj naprawdę bardzo sporo. Takie też mniejsze, bardziej właśnie pstrągowe rozmiary, większe. Fajne kolory, takie tutaj fluo. Dostaliśmy też fajne czapeczki. Zobaczymy, jutro będzie ich test. Mam nadzieję, że się bardzo fajnie sprawdzą. Są też białe, także na słońce będą idealne.
No i tak w wielkim skrócie, bo też nie mamy za dużo czasu, musimy pilnować ogniska. W tej paczce właśnie znajdują się przynęty twarde, woblery, również jakieś cykady i bardzo fajnie, myślę, na bolenie się sprawdzą, na Odrze i nie tylko. No i do tego sporo kolorków właśnie tych gumek okoniowych, też je przetestujemy w najbliższym czasie.
Zajrzymy sobie teraz do drugiej paczuszki. O, tutaj widać naprawdę bardzo fajne gumy, bardziej szczupakowe.
A ten rozmiar też na pewno bardzo fajnie sprawdzi się na sandacze.
Taki. Dokładnie. Tutaj bardzo fajny rozmiar szczupakowy, na pewno go jutro przetestujemy. Wydaje mi się, że na pewno się sprawdzi. Tutaj jest też bardzo fajnie to zrobione, bo jest taki kod QR. Można to sobie zeskanować, właśnie sprawdzić, jak pracuje.
Na pewno fajna sprawa, czyli nie kupujecie kota w worku, możecie sobie sprawdzić, jak dana guma pracuje i tak samo z innymi przynętami twardymi również. No i oprócz tego oczywiście rozmiar i gramatura tej przynęty. I też ciekawa sprawa, której się dowiedzieliśmy, te gumy nie są jakby lakierowane od zewnątrz, tylko kolor jest jakby zalany w gumie, także kolor tej gumy na pewno nie będzie Wam się ścierał, więc jest to super sprawa. No i na pewno te gumy dużo, dużo dłużej Wam wytrzymają. No i tak zasadniczo w tym pudełku również te gumy, ten model, jest to model Rocky właśnie. No i w tym pudle są tylko i wyłącznie te modele, ale w różnych gramaturach i w różnych kolorach. Na przykład taki czerwony z białym kolorem i srebrem, bardzo fajnie to wygląda. Albo na przykład taki fiolet, więc też kozak sprawa.
Tak w wielkim skrócie, jutro to przetestujemy. O, tam nasze obozowisko. Ognisko się pali, a tutaj jutro wypływamy na wodę. No naprawdę powiem wam, wygląda to naprawdę przepięknie. Naprawdę bardzo obiecująco. Widać jakieś ryby, że się chlapią. Naprawdę coś pięknego. Także my idziemy spać, jutro się budzimy. Szybko wodujemy ponton i lecimy nad wodę, także widzimy się rano.
Jak widzicie, wypływamy, mamy godzinę 4 rano. Już inni ludzie też zdążyli dojechać, a nam zależy na tym, żeby jako pierwsi obłowić tam najlepsze miejscówki, żeby ryby nie były przekute. Wojtek tutaj manewruje przez te zarośla.
No dobra, także my jesteśmy już na wodzie. Klimacik przedni. Jesteśmy pierwsi. Także na razie takie nie najlepsze miejsce, a jak zobaczymy, że ktoś będzie płynął, to wtedy lecimy na najlepsze miejsce. Tak żeby po prostu być tam pierwszym. Musimy być dosyć cicho, bo tutaj jest naprawdę zero wiatru. I ryby są tutaj przyzwyczajone do ciszy, także co? My zaczynamy rzucać i oglądajcie dalej. No dobra, także pierwszy rzut dzisiaj.
Moim zdaniem powinniśmy leczyć broń.
Szkoda, że nie łamałem tego wiaterka. Bo tak to wszystko możemy gdzieś stracić.
Jak widzicie, Wojtek cały czas obławia wodę, ale ja teraz postanowiłem zmienić gumę. Jestem strasznie ciekaw, jak pracuje ten wobler. Co prawda jest to mały rozmiar, jak chodzi o duże szczupaki. Ale nawet miałem okazję złowić szczupaka pod metr na gumę gdzieś, nie wiem, 2-2,5 cm, jak łowiliśmy na ultralighta. Także prawda jest taka, że jak szczupak będzie na żerze, bez problemu to zaatakuje, a jestem bardzo ciekaw, jak ten wobler pracuje, bo bardzo fajnie wygląda. Nie wiem, czy to zobaczycie, bo jest jeszcze dosyć ciemno, ale ten wobler naprawdę bardzo fajnie pracuje, nawet można go podbijać normalnie, twitchować nim. I nawet wchodzi taką, można powiedzieć, pracę jerkową czasem przy odpowiednim podbiciu. Także teraz na niego sobie troszkę obrzucam i zobaczymy, czy na niego będzie efekt.
Jak na razie są na wodzie trzy pontony oprócz nas. Jeszcze słychać, jak się wodują kolejni. Naprawdę spora jest presja na tej wodzie, ale właśnie teraz ryzykujemy i płyniemy na sam koniec jeziora. No nie na sam koniec, ale właśnie w tą zatokę. Ładnie ją obrzucamy.
Rok temu dała piękne ryby, także teraz właśnie tam warto spróbować.
Dokładnie, także stawiam wszystko na jedną kartę i zobaczymy, że to się opłaci. Łowimy myślę już jakieś pół godziny. Jak na razie na 5 łodzi totalnie nic się nie dzieje. Także dosyć słabo. Być może te przynęty po prostu są jak na razie za duże. Dlatego teraz zejdę z rozmiaru i założę po prostu taką obrotówkę. Chyba jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Także zakładamy i w ogóle trzeba zlokalizować jakieś ryby.
Jak widzicie, dopłynęliśmy do tak naprawdę narożnika tego jeziora. Jest to aktualnie jedyne miejsce, w którym jest trochę cienia i mamy takie bardzo przerzedzone trzcinki. Więc wygląda na to, że tutaj może coś stać. Także oddajemy rzuty, no i próbujemy.
Nie no, na morsa nawet nic nie bierze. Na nic nic nie bierze. Ty, ale że tu nie widać, no?
Oho.
Jezu, już myślałem metr, hej. Czekaj.
Co to jest drzewo?
Już coś tak wyskoczyło do tego, już nie musiało. Patrz, jak to chodzi.
Mordo, weź go tam jeszcze.
Siedzi? Siedzi. Fajnie zawalił.
Wojtek z pierwszą rybką. Powoli opływamy właśnie tą zatokę. Nieduży, ale no jest.
Nie no, jest fajny, taki z 60.
Od razu. Dobra, jest.
Jest.
Nie no, mały.
Pierwsza rybka, piona. Szybko poszło.
Niestety nie ten rozmiar, na jaki się nastawiamy. Ale jak widać, metalowe przynęty czasem robią robotę.
Także taki maluszek, ale naprawdę bardzo cieszy, bo jest oprócz nas 13 pontonów i nic się nie dzieje. Pierwsza rybka dzisiaj leci do wody.
I poszedł. On stoi tam jeszcze. Dobra, także łowimy dalej, nie ma co gadać. Także jak widać, nie wiem, czy Wojtek wcześniej o tym wspominał, jak zmieniał właśnie na blachę, ale czasem właśnie blacha bądź obrotówka potrafi naprawdę dać rybę, kiedy na nic innego nic się nie dzieje. A jak na razie zapewne wszyscy łowią właśnie na gumy. No i tam chyba jeden szczupaczek też taki właśnie mniejszy padł. A jak na to jezioro, no to słaby wynik dosyć.
Właśnie bardzo fajnie, jak jest taka lampa, to bardzo fajnie się błyszczy to żelastwo właśnie. Teraz właśnie zobaczcie, jak to chodzi.
Daje takie przebłyski w wodzie, oprócz tego robi też fajną falę hydroakustyczną, więc to też pobudza na pewno rybę.
Bardzo fajnie to wygląda.
I przede wszystkim to bardzo daleko leci. No wiesz, rzuć teraz, Wojtek.
Bardzo daleki wyrzut.
Obstawiam 70 metrów. Patrzcie to, 80 nawet.
No nawet może więcej. Bardzo daleki wyrzut.
Więc Wojtek w takim jednym rzucie potrafi obłowić 3 razy większy zakres wody niż ja rzutem na właśnie taką gumę.
Ale właśnie przed chwilą złowiłem tego szczupaka i od razu zaczął wiać wiatr, także być może to je ruszy. Miejmy taką nadzieję. Właśnie od rana cały czas była lampa bezwiecznie i teraz właśnie zaczął się lekki wiaterek i od razu wziął ten szczupak.
Cały dzień ma dzisiaj być lampa bez chmur, także ten wiatr może dzisiaj wszystko zmienić. Może to spowodować to, że właśnie, że zaczną brać nam te ryby. No i do tego na pewno ten, jeżeli będzie wiatr, ma być 24 na godzinę, także dosyć sporawy. Na pewno ten wiatr również zepcha tą drobnicę w jakieś jedno konkretne miejsce, w jakąś stronę i tam właśnie będziemy też szukać tych szczupaków.
Dokładnie.
Spinnerbaita.
Na tego spinnerbata od Lucky Johna.
Wojtek z rybą na spinnerbaita.
Jeszcze nie wiadomo, jaki jest duży, ale on zawsze daje rybę.
Znowu przynęta twarda i znowu ten spinnerbait.
Druga ryba dzisiaj.
O, jest! O, jest, ale 50 parę, ale...
Też taki rozmiarowo podobny, ale zobaczcie to, jaka to jest przynęta, weź podnieś. To jest spinnerbait, dodatkowo z gumą, ile on ma?
No człowiek.
Z 15 cm?
No coś takiego. Druga rybka dzisiaj. No ale powiem wam, że naprawdę drugi rzut na wielkiego spinnerbaita. <laughs> I zobaczcie na jaką przynętę. Jaka rybka, taki myślę z 51-2 cm, nieduży. Ale zawsze coś, ale...
Ale musisz przyznać, Wojtek, że ten spinnerbait zawsze, jak nic nie wierzy, to on zawsze pomaga.
Dokładnie, ale to na co on wziął. I na takiego wielkiego spinnerbaita. Taki maluszek, ale dosłownie drugi rzut na niego był, także być może będzie to dzisiaj kosa.
Na przynęty gumowe na razie nic się nie dzieje, totalnie nic.
Warto jeszcze dodać, że jest na wodzie 13 pontonów i z tego co wiemy na razie tylko jedna ryba została złowiona. A właśnie dzisiaj już drugą rybę złowiłem, także dobrze się zapowiada.
I obydwie na takie przynęty obrotówki, wahadłówki, nie?
Takie 50-taczek niech ucieka. Boże, coś pięknego, pio.
Dobra, lecimy po kolejnym, może większy. I tak jak wam przed chwilą powiedzieliśmy, razem z Wojtkiem, już powoli tutaj wszyscy zaczynają spływać w nasze miejsce, bo dzisiaj jest taka lipa. Nikt nic nie złowił praktycznie, jedna ryba oprócz naszych dwóch. Także no, a ja wyciągnąłem wnioski z tego, na co Wojtek łowi te ryby, czyli przynęty, które robią duży zamęt w wodzie. Dlatego zakładam takiego Svartzongera, zaczepiłem go od góry, żeby miał taką pracę, żeby miał taką cykadowatą pracę. No i łowimy.
W ogóle jak trzymałem tego małego szczupaka, to był on bardzo mały i się zaczął rzucać i patrzcie. Cała zakrwawiona łapa, tu jeszcze kołowrotek, także jak to kiedyś ktoś powiedział, skoro jego boli, to i mnie musi.
Co to jest? Szczupak, nie, ryba?
Lin! Zobaczcie, dryfujemy sobie, a tutaj taki przykry widok, zdechły lin. No nie wiadomo w sumie od czego on zdechł.
Ma jakieś ślady, żeby...
Czy od siaty? No nie widzę.
Możliwe, że ktoś go podhaczył i go mocno poharatał.
Możliwe, że ktoś go podhaczył, no nie wiem, ale przykry widok. My właśnie sobie teraz dryfujemy, to jest taka fajna zatoka, w której nigdy nie byliśmy.
Fajno.
I teraz ją sobie właśnie obrzucamy.
Staramy się pozwiedzać miejscówki właśnie, których wcześniej jeszcze nigdy nie obłowiliśmy, a to naprawdę wygląda super. I co, trzeba obłowić. Wojtek ma magicznego spinnerbaita, więc jak siedzi tam jakaś ryba, to na pewno Wojtek ją dzisiaj złowi.
Zaraz zobaczymy, czy coś się na niego uda złowić tam. Nie, legendarny gobi szat. Legendarny gobi, który wyjął sporo wielkich ryb, nawet jedną metrówkę. Niestety jego ogon odpadł. No niestety.
Ja to guma. No właśnie tak wtedy prowadziliśmy. I jeb, i tu, tu i tu.
Ale wiaterek zrobi.
Trzeba dać się puścić wiatru, a nie tam trzeba.
Nie, nie puszcza. Siedzi! Siedzi. Na tego. Na Great Fisha jest ładny.
Uważaj na haki, bo masz prawa noga.
Dobra ryba. Dobra ryba będzie.
Nie, w końcu.
O, jest lepszy trochę.
W końcu jakaś sensowna ryba.
I siedzi na Great Fisha w końcu. Test udany gumy. Fajnie wziął.
Zastanawialiśmy się, czy nie, właśnie nie zacząć prowadzić przynęt tak jak te...
A nie, jednak nie jest duży.
Co to jest? To jest za bok. Nie, co to? O matko.
Ale... O Jezu, ale pisklak.
Co?
Ale za bok się zaczepił. Pa.
Ty, najmniejsza ryba.
Ja dlatego myślałem, że jest duży.
Ja myślałem, że ty lina za bok podczepiłeś.
To jest.
To jest jakieś nieporozumienie.
On się owinął. No niestety to nie ta ryba, na którą czekamy. Myślałem na początku, że jest większa, bo zaczepiła się, owinęła się i szła tak naprawdę bokiem. No ale cóż, jakiś w końcu kontakt po tylu godzinach.
Dobra, do wody.
Także leci do wody.
Kurde, to też jest tak płytko, że jak ty robisz taki chlust tą gumą, w sensie wiesz, nie wiem, czy te ryby są wokół, to po prostu nie uciekają. Zwolenie są.
Dawaj, dawaj, do mnie go, no.
Ej, mój lepszy chyba troszkę, no. Od razu, od razu, od razu, od razu, od razu, od razu.
Oj, jest największy, jest!
Ej, nawet się nagrało.
Nice, ja też nagrałem.
Nie jest gigant, ale pierwsza jakaś taka rybka wyczekana, nagrywasz?
Yes. No.
No. No i wpadła dzisiaj największa ryba, no nadal niewielka, taka około 55 cm, zaraz wam ją pokażemy. I siadło się na takiego Rockiego od Great Fisha w takim rozmiarze, z tego co pamiętam, 15 albo 16 cm, w takim fajnym kolorze. Do tego bardzo ostre kotwice górzy. No i teraz wam go pokażę. No i też taki niewielki szczupaczek, tak myślę 55-58 cm. No także łowimy dalej, bo teraz może się zaczyna ta fajna pora.
Zostaliśmy już sami na jeziorze. Coś tam się powoli zaczyna dziać. Miejmy nadzieję, że te ryby się odpalą. Też niedawno właśnie było totalne niebieskie niebo, totalnie nie było zero chmurek. A teraz coś tam, jakieś tam chmurki zaczynają się pojawiać, także może to jest dobry znak.
Zobaczymy, no w każdym razie z 13 ekip, z 13 pontonów zostaliśmy tylko i wyłącznie my, a nie jest wcale jakoś bardzo późno, mamy godzinę 18, dokładnie 17:54. Także naprawdę dosyć szybko się reszta ekip zwinęła, w szczególności, że niektóre ekipy zwodowały się o godzinie 5, zwinęły o 7.
Ale my wypłynęliśmy na wodę o godzinie 4:50 i walczymy do końca, także trzymajcie za nas kciuki. Teraz nasza taktyka trochę się zmienia. Właśnie wcześniejsza ryba była po tamtej stronie jeziora, teraz przepłynęliśmy na drugą. I właśnie obłowiamy sobie tutaj to zielsko. Miejmy nadzieję, że coś z niego wyjdzie.
Dwie z płytkiego i jedna z głębokiego.
Tej małej to nie liczę, bo nawet nie wiem, gdzie ona była.
Ze środka.
No ale
Jest! Kurde!
Tak? Masz nagrane?
No, czekaj. Tak, i to cały czas nagrywałem. Weź, trzymaj, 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 bo on jakby, wiesz, spiął się.
Dawaj, dawaj.
Ale, ej, ale był większy. Widziałeś go?
Nie, ale nie, widziałem tylko plus.
Był większy, kurde.
Taki jak mój, co?
Nie, większy. Kurde. Wiesz, jakie bronie było potężne?
Czemu go nie wciąłeś?
No ja go wciąłem chwilę, ale nie wiem, co on zrobił. No nie zaciął się po prostu. No, bo ja go, wiesz, wyciągnąłem na powierzchnię.
No jak widzicie, spłynęliśmy już z wody, za nami już jest pole. Wszystko zapakowaliśmy do samochodu. Auto już jest gotowe do wyjazdu. I z tego miejsca się z wami żegnamy.
Rozpoczęcie majówki nie było jakieś super zadowalające, ale naprawdę udało nam się bardzo fajnie połowić takich co najmniej szczupaczków do 60 cm. To i tak bardzo fajny wynik, bo było 13 pontonów na wodzie, wszyscy się zwinęli praktycznie do południa, a my zostaliśmy i jak widać się to opłaciło.
Warto zauważyć, że z tego co wiemy, jak obserwowaliśmy, jako jedyni złowiliśmy szczupaki na przynęty gumowe, reszta łowiła na przynęty twarde. Tak jak na początku Wojtek dwa te szczupaki na wahadło. Natomiast później popróbowaliśmy na gumy. Założyliśmy właśnie te roki od Great Fisha. Jak widać, sprawdziły się, największa ryba dzisiaj, czyli te 60 cm.
Jeszcze pod sam koniec taką 70 niestety zerwałem, ale zawsze, zawsze było branko, no.
Ale to widzieliście, jeżeli się nagrało. Zawsze coś. Także gumy sprawdzone, na pewno bardzo fajne. No dzisiaj niestety rozpoczęcie bardzo słabe, jak na 13 pontonów na tym jeziorze, co to jest jakimś kosmicznym wynikiem. To naprawdę masakra, jak chodzi o ilość ryby. Po prostu dramat. Mimo wszystko coś się udało złowić. Jeżeli chcecie zakupić sprzęt od Great Fisha, jakieś czapki, koszulki, cały sprzęt, do tego oczywiście gumy, to 10 maja dopiero startuje sklep, żeby to wszystko dobrze dla Was przygotować, żeby nie było później z przesyłką i żeby to wszystko dobrze funkcjonowało. Tutaj Wam się wyświetli link, żeby na pewno się nie pomylił, bo jesteśmy już strasznie zmęczeni. I z tego miejsca się z Wami żegnamy. Za nami, jak widzicie, zachodzące słońce. No i co, Wojtek?
Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano!
Także siema.